Cześć, witam w kolejnym filmiku. Tym razem już jestem nie w garażu, tylko w moim małym centrum dowodzenia wszechświatem, jak ja to mówię. I co chciałem Wam dzisiaj pokazać? Mianowicie to są te dwa dyski, które były z odzysku z tych śmieci, a z tyłu za Wami jest ten A M D, który, yy, ja wtedy uważałem za śmietnik i postanowiłem go nie, nic z nim nie robić, ale jednak stwierdziłem, że sprawdzę, spróbuję go odpalić, czy będzie działał. No i jak się okazuje, na załączonym obrazku wszystko pięknie chodzi. Tutaj poprawiłem, pamiętacie, było, to było na grafice, było uczaskane. Także sprzęcior jak najbardziej chodzi. Tutaj mamy te dwa dyski, dwie osiemdziesiątki, jedna była z Pentium cztery, druga z tego A M D K. Dołożyłem tylko ramę, dałem mu pięćset dwanaście, podpiąłem do netu i jak tutaj widzicie, wszystko ładnie, pięknie chodzi. Mamy tutaj tego Windowsa X P. Wejdę Wam tutaj na właściwości. Tutaj wypisał, że to jest A M D sześćdziesiąt cztery procesor trzy tysiące plus, no to jest dwa przecinek jeden gigaherca. Także coś takiego tutaj się pojawia. Karta graficzna, jaka tutaj była, to jest GeForce, znaczy Boże, przepraszam, to jest Radeon dziewięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt. To jest karta, którą tutaj widzicie. Wszystko sprawne, wszystko fajnie działa. Także myślę, że fajnie było go odpalić. To samo zrobię z Pentium czwórką. No myślałem, że nie będę, nie będę się tym bawił, ale jak widać, wszystko ładnie śmiga. Także kolejna płyta jest z procesorem sprawna i grafiką. Nie wiem co prawda co z tym zrobić, no ale myślę, że Myślę, że sobie po prostu będzie leżeć i czekać na lepsze czasy. Sorki, że tutaj tak przytłukło. No, karta to zwykła Realtek. Procesor no to Athlon trzy tysiące. Tu był inny Athlon. Tutaj był Athlon dokładnie ten. Ten z napisem dwa sześćset S D A. Miałem jeszcze potem wsadzić dwa osiemset, się zastanawiałem, poprostowałem nóżki, ale wsadziłem tego trzy zero. Też miał nóżki po, poprostowane, także ten procek się tutaj będzie bujał. Może się z kimś, może ktoś chciałby takiego, taką płytę mm, do jakiegoś właśnie starszego Windowsa, na przykład X P, to ja się chętnie wymienię na coś innego, ponieważ już mam takie konfiguracje, leży mi to i nie za bardzo wiem, co z tym zrobić. Natomiast dyski oczywiście sobie zostawię i one mi się jak najbardziej do czegoś przydadzą. Dobra, to tym oto optymistycznym akcentem zakończam dzisiejszy odcinek. Dzięki Wam serdeczne za uwagę. No i czasami się okazuje, że niby trup, a jednak można go uratować i działa sobie. Można go, nie wiem, do czego wykorzystać, no może do zagrania w jakiś snack, w jakiej, w jakiej, na jakiejś starej, na jakiejś starej grze. Nie mogę się coś wysłowić, na przykład Unrealu albo Half-Life jeden, no to taki sprzęt jest idealny. Dobra, nie zanudzam. Już niedługo kolejny odcinek z kolejnego sprzętu, który wpadł mi w ręce. Także śledźcie moje filmiki i trzymajcie się. Do zobaczenia i do następnego odcinka. Następny odcinek może zrobię z Pentium cztery albo z tego gruza kolejnego, którego mam do oględzin. Także do zobaczenia i do następnego filmiku. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Hej.